Witajcie. Dzisiaj taki szybki, spontaniczny film o jacuzzi, a już Wam mówię dlaczego. Wchodzimy do środka. Ok. Powiem Wam tak. W skrócie, najprościej, żeby to ująć, przez 5 tygodni można powiedzieć, że nie było mnie w domu i przez to jakieś 5 tygodni temu jacuzzi zostało wyłączone. Wyłączone nie mam na myśli całkowicie odcięcie z sieci, odcięcie od prądu, tylko wyłączone grzanie, a wanna jako wanna, czyli te wszystkie filtracje, ozonator i tak dalej jest zachowane. Rodzina nie chciała korzystać w czasie, kiedy mnie nie ma, sami jednak nie chcieli brać tej, nazwijmy to, odpowiedzialności na swoje plecy, dlatego przez 5 tygodni wanna była nieużytkowana. Zresztą widać syf po jakiejś ostatniej imprezie, jakieś butelki, kieliszki i tak dalej. No po to jest, żeby się tu relaksować, przyjmować gości. Zobaczcie ten brud, ten kurz. Widzicie? To wszystko trzeba ogarnąć. Za chwilkę święta, Wigilia i to jest czas, kiedy na pewno będziemy chcieli tutaj spędzać. To co? Po 5 tygodniach otwieramy, zobaczymy, co się stało w środku. Tego się spodziewałem. Woda jak kryształ. Zobaczcie. Woda jak kryształ. Temperatura wody. Ja już widzę. Pokażę Wam z bliska zaraz. Ale najpierw tak. Podciągnę rękawy i zobaczymy brzeg wanny. No jest chyba trochę śliski, ale nie jest źle. Ale woda jest lodowata. Nie, nie jest źle, powiem Wam. W takiej chłodnej wodzie, jak ona się wystudziła, nic się chyba za szybko nie rozwija. Na dole widać na dnie trochę osadu, troszkę piasku, ale woda jest lodowata. Już Wam mówię, ile ma stopni. Tylko zrzucimy całą pokrywę i otworzymy całą wannę.
Ok. Tak wygląda całość. Woda przejrzysta wręcz idealnie przez 5 tygodni. Nikt z niej nie korzystał. I nie wiem, czy widzicie, ile jest stopni. Woda w tej chwili ma, sprawdzę na ekranie, czy to widzicie. Woda ma 12 stopni. 12 stopni. Dlaczego ma 12 stopni? A nie 5, a nie 20, a nie 8. Dlatego, że taka wanna, jeżeli jest podłączona do sieci, czyli do prądu, to minimalna temperatura, do której pozwoli spaść, to jest 10 stopni Celsjusza. Nie ma możliwości, żeby ona pozwoliła spaść w wodzie, temperaturze wody mniej niż 10 stopni. Co? Przebieramy się i kąpiemy? Morsujemy w jacuzzi? Nie mam ochoty, naprawdę nie mam ochoty. Widać, że jest delikatnie brzeg do przetarcia, ale no nie mam ochoty tego robić w takiej lodowatej wodzie, więc co zrobimy? Wypłuczemy filtr. Zaraz go zobaczymy, jak on wygląda po tych 5 tygodniach postoju. Wypłuczemy filtr. Załadujemy chemię, mimo że woda jest przejrzysta, to sprawdzimy pH, nawet nie trzeba jej dolewać, a może doleję troszeczkę, żeby zakryły się te ledy, zobaczymy, ale to jest dosłownie tam ciutkę wody. O, ale lodowata. O, już widzę, że tu będzie syf. Wiecie co? Na chwilę położę Was tutaj. Potrzebuję dwie ręce. No. Po 5 tygodniach filtr jest na pewno do umycia. Nie wiem, jak to widać, ale na pewno widać, że jest brudny.
Dobra, to kończymy na teraz. Uruchamiam grzanie, a niebawem odcinek z nowym gadżetem w jacuzzi. Trzymajcie się. Hej!